Kochani, kiedy wczoraj wieczorem po raz pierwszy czytałem tę dzisiejszą Ewangelię, to po pierwsze się uśmiechnąłem, pomyślałem sobie tak, to już w tych ostatnich dniach świątecznych po raz trzeci jest czytany tak zwany prolog Ewangelii Świętego Jana, czyli początek Janowej Ewangelii. Taki wielki poemat o Słowie, którym jest Pan Jezus. I pomyślałem sobie tak, że wiedząc, że dzisiejsza msza święta ta będzie mszą tak zwaną kolędową i wymienię nazwy ulic, i wyobrażałem sobie jedną, drugą, trzecią i czwartą ulicę i wyobrażałem sobie domy, które stoją przy tych ulicach. Mało tego, wyobraziłem sobie i poszedłem tak od domu do domu, widząc jedną osobę, drugą, trzecią, piątą, dziesiątą. Widząc jedną, drugą, trzecią osobę, którą gdyby dzisiaj była kolęda, to już nie ma, bo Bóg w przeciągu tych dwóch lat, bo dwa lata temu odwiedzałem domy was po kolędzie, Pan Bóg już zabrał do siebie. Ale do czego zmierzam, mówiąc o tym? Bo nasze domy, miejsca, w których mieszkamy, są pewnym światłem dla zrozumienia dzisiejszej Ewangelii. To wy dzisiaj pomagacie mi odczytać tę Ewangelię. W jakim miejscu? Kochani, w tym całym prologu Ewangelii Świętego Jana jedno z ostatnich zdań, które przeczytałem i nad którym chciałbym się trochę dłużej zatrzymać, to jest zdanie: <clears throat> a Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Kochani, w naszym kochanym Winowie, jak w ten wieczór sylwestrowy <clears throat> głosiłem kazanie i zatytułowa- zatytułowałem je Niezwykle bogata parafia, pokazując bogactwo, które Bóg nam daje, które zasadniczo objawia się we wspólnocie Kościoła i tu w tym miejscu, to pomyślałem sobie, kochani, że Bóg wśród naszych ulic, wśród naszych domów naprawdę znalazł miejsce, w którym mieszka. Słowo, Jezus stał się ciałem, przyjął ludzkie ciało i zamieszkał między nami. Kochani, niektórzy z was mieszkają w domach, które, czy które odziedziczyliście po waszych przodkach. To dziadkowie albo rodzice je budowali. Niektórzy z was sami budowali swoje domy. Niektórzy kupili domy i je wyremontowali pod siebie. Niektórzy w zdecydowanej większości mieszkają we własnych domach.
Niektórzy mieszkają wynajmując dom. Niektórzy nie mają domu, ale mają mieszkanie. Niektórzy mieszkają w jednym pokoiku w domu ojca na przykład, który jest również na Pruszkowskiej. Niektórzy mieszkają w mieście, w bloku. Niektórzy mają własne mieszkanie, a niektórzy wynajmują. Niektórzy bardzo marzą o tym, żeby mieć dom. Każdy ma to trochę inaczej. Kochani, jeżeli my jako ludzie mamy to doświadczenie, że jest coś takiego niezwykłego, że człowiek ma gdzie mieszkać, to mieszkanie, adres mówi, że ja tu jestem u siebie. Kochani, również w tym był podobny Bóg, że Bóg chciał zamieszkać między nami. I wiecie, kochani, kiedy półtorej roku temu zmienialiśmy sposób ogrzewania naszego kościoła i potem przyszło już się kontaktować z zakładaniem liczników na gaz, to gazownia mówi, to jest niemożliwe, żeby kościół w Winowie stał pod adresem Franciszka Duszy siedem. Ja mówię, no ale tak jest przez trzydzieści lat. Mówię, proszę księdza, pod numerem siedem <clears throat> ksiądz mieszka, bo tam jest plebania. My musimy zmienić numer domu. Od tego czasu w Winowie Kościół, dom, w którym mieszka Bóg, stoi na ulicy Franciszka Duszy, księdza Franciszka Duszy cztery. Ja mówię to, bo nawet Bóg chciał zamieszkać pod konkretnym adresem. Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Kochani, ale myślę, że wszyscy mamy to doświadczenie, wiedząc, że dom to nie jest tylko miejsce, to nie jest tylko mury, ściany i drzwi, to nie jest tylko działka siedem albo piętnaście arów, tylko to są ludzie. To idzie o spotkania. Czasem, wiecie, przypuszczam, że mieliście różne, że tak powiem, lata, czy różne doświadczenia w przeciągu lat w swoich domach, że kiedy zbliżało się czas odwiedzin kolędowych, to dlatego, że w danym roku wydarzyło się coś trudnego w domu, albo nie, było niedobrze między wami, domownikami, to czasem mogło serce bić i myśleć sobie, Holender, mógłby ten ksiądz nie przyjść do nas teraz. Nie chcę nawet o tym mówić. A serce waliło ze względu na tęsknotę za tym, żeby w naszym domu było dobrze.
Bo już wiadomo, że mieszkanie i dom to jest tylko przestrzeń, ale idzie o wypełnienie, czyli o spotkanie. Kochani, ja wierzę, jak myślę o tym, że my w Winowie mamy ten jeden wyjątkowy dom, który ma swój adres, księdza Franciszka Duszy cztery. To jest niezwykle, niezwykłym w oczach Boga, jak Pan Bóg może nas tu witać. Jak Bóg może do nas mówić. Jak Bóg mówi, ja będę cię karmił. Jak Bóg mówi, możesz zawsze do mnie przyjść, ja cię wysłucham. Ja będę ciebie błogosławił. To ja przecież troszczę się o twój dom, o twoje dzieci. Kochani, chcę dzisiaj powiedzieć w imieniu Boga, dziękuję Ci, że wiesz, gdzie ja mieszkam. I dziękuję Ci, że przychodzisz do mojego domu w odwiedziny, na chwilę, czasem krótszą, czasem dłuższą. Chcę, żebyś zawsze tu czuł się jak u siebie, a może nawet lepiej. Kochani, te ostatnie dni, sylwestrowy wieczór, wczorajszy pierwszy dzień Nowego Roku i te Ewangelie wszystkie razem. Nie? W Sylwestra wieczorem dzieliłem się właśnie tym, jak Bóg mówi właśnie w, w Słowie swoim, że wszystko przez Niego się stało, bez Niego nic się nie stało, co się stało. Czyli Bóg o wszystkim, absolutnie o wszystkim wie. Wczoraj Maryja, jej święto, Boga Rodzicy, Bożej Rodzicielki, mówi, to ja dla was urodziłam mojego Syna. Ja go wam dałam. I dzisiaj ten trzeci dzień z tego tryptyku, to jest ten moment, kiedy Pan Jezus mówi, przyjdźcie do mnie, do mojego domu, bo to jest ten adres, w którym ja mieszkam. Kochani, myślę, że niektórzy z nas w przeciągu tych dwóch lat, kiedy trwa ten czas izolacji, kwarantan, chorób i różnych niespodziewanych rzeczy, niezależnie od tego, jaką mamy myśl o tym, to przypuszczam, że wielu z nas doświadczyło bólu ze względu na to, że do twojego domu nikt nie przyszedł. Że nie mogłeś ze swojego domu wyjść. Myślę, że wielu z nas otworzyły się oczy na ludzi chorych i starszych, którzy przebywają w swoim domu już rok, dwa, trzy, pięć i więcej. Jak im serce pęka z tęsknoty za tym, żeby ktoś przyszedł.
Kochani, to ludzkie doświadczenie, ja chcę, żeby ktoś był blisko mnie. Tak ma każdy. Nawet jak człowiek sobie wmówi, że ja nikogo nie potrzebuję, to w istocie gdzieś w sercu tęskni za drugim. Tęskni za drugim. Kochani, za czym tęsknią ci, którzy są w szpitalach? Żeby ktoś zadzwonił. Żeby ktoś przyszedł. Żeby ktoś podał coś do jedzenia. I to nie idzie tylko o głód, tylko o, o spotkanie. Kochani, rozumiecie, dlaczego my w naszym winowskim kościele, i przypuszczam, tak dzieje się w każdym kościele, że modlimy się nie tylko za siebie, ale wspominamy i modlimy się naprawdę za wszystkich ludzi. Zawsze. Zawsze. Kochani, to miejsce, którym jest Kościół, to jest wyjątkowy dom, w którym mieszka Bóg. Są przecież takie wioski, w których nie ma kościoła, w których Bóg nie ma adresu. Ale nawet jak nie ma takiego adresu, wiecie, z urzędu nadanego miasta albo gminy, to Bóg znalazł jeszcze jedno miejsce, o które się za bardzo nie pyta, ale jest taki w spo-, obecny w taki bardzo ukryty, ale bardzo szczególny sposób. Gdzie? W drugim człowieku. We mnie. W tobie. Jezus mówi, cokolwiek zrobiliście drugiemu, mnie zrobiliście. Kochani, dlatego, między innymi dlatego dom to nie jest tylko dom z cegły, ale to są ludzie. To jest wspólnota, to jest rodzina, to są krewni, to są przyjaciele, bo tam mieszka Bóg. I kochani, dzisiaj chcę razem z wami Panu Bogu właśnie za ten adres księdza Franciszka Duszy cztery dziękować. Wyobrażam sobie trzydzieści pięć, sześć, siedem, osiem lat temu, kiedy nie było tu kościoła. Ktoś wcześniej był właścicielem tej działki i ktoś ją sprezentował, sprzedał, podarował. Tu kiedyś ktoś inny był. Zdecydował się użyczyć miejsca Bogu, żeby Bóg mógł tu zamieszkać. I to jest niesamowite, że jak Bóg daje nowe życie, To Bóg od momentu poczęcia mówi, ja będę mieszkał w tym dziecku. I jak tutaj są mamy, które są w stanie błogosławionym, są mamy, które mają małe dzieci, ojcowie, którzy mają przy sobie dzieci. Bóg miesiąc, dwa, rok, trzy lata temu zapragnął, żeby wasze dziecko, które macie na ręku, mieszkało w łonie mamy. To był ten adres chodzący. Tak jak mama biegała, tak to dziecko biegało. A potem przyszedł, przyszło zameldowanie pod ten adres. Kochani, rozumiecie, że Bóg mówi, ja zamieszkałem między wami. W Winowie księdza Franciszka Duszy cztery. My jeszcze mamy ten przywilej na tej samej działce sanktuarium, jakby drugi pokój. I najkrótsza uliczka, aleja księdza Kentenicha, sześć bodajże. Mała kapliczka w domu naszych sióstr. I to miejsce, w którym mieszka Bóg, to są nasze serca i my. I na sam koniec. Kochani, wierzę w to bardzo, że Pan Jezus, który okazuje całą swoją dobroć nam, mówi: przyjdźcie tu, bo tu jest skarbnica łask. Tu jest to święte świętych. Nie mijajcie tego adresu. Nie przechodźcie obok tego adresu, jakby go nie widzieć. Ten dom jest zawsze otwarty. Właśnie dla ciebie. Bo kochani, zobaczcie, to jest tak, jak może mieszkać mama albo tato, albo rodzice razem w pięknym domu. Ale wszystkie dzieci są daleko i już się do, nie przyznają do rodziców. To w tym pięknym domu, które było przygotowane dla szczęścia, jest tylko, jest tylko ból. Tęsknotą tej mamy i taty jest to, aby te dzieci przyjeżdżały. I nawet jak przewrócą wnuki dom do góry nogami, to nie szkodzi. To tam jest życie. I to jest tak jak z każdym kościołem, choćby tym naszym. Jasne, że ważne jest, żeby był piękny i on nas wszystkich cieszy. Ale największe piękno jest wtedy, kiedy on jest wypełniony. Panie Jezu, Dziękujemy Ci za ten adres, pod którym Ty znalazłeś mieszkanie. I dziękujemy Ci też, Panie, że my możemy i gdzieś mieszkamy. Jedni w piękniejszych, a drugi w skromniejszych domach. Jedni u siebie, a drudzy wynajmując mieszkanie. Panie Jezu, razem z nami idź zawsze do naszych domów. Wypełniaj nasze serca sobą i spraw, abyśmy w drugich ludziach zawsze widzieli Ciebie. Bo Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Powstańmy.